No i witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. No i dzisiaj Wam pokazuję bardzo prostą kompozycję albo na pomnik, albo postawić gdzieś, położyć. Na stole można położyć na takim talerzyku floret z kwiatami na Dzień Mamy, bo prosiliście, żebym zrobiła coś żywego na Dzień Mamy. Można taki floret sobie fajnie położyć na talerzyk, na jakąś miseczkę i wtedy też na stole jako ładną kompozycję, ale bardziej myślę o jednak pomniku na nagrobek, kochani. Właśnie chcę Wam pokazać z prostych roślin, z tego co mam wkoło ogrodu, ze spaceru. Chcę Wam pokazać po prostu kompozycję z żywych kwiatów w kształcie serca. Bardzo prosta kompozycja w kształcie serca. Mam taki mały florecik i na tym floreciku po prostu upnę sobie rośliny, które przed chwilą zerwałam. Irgę, zobaczcie. Mam też takie fajne liście pałek wodnych. No i trochę różnych roślin z ogrodu, widzicie, nawet czosnki mam i zaraz coś ładnego z tego upniemy, a to jest naprawdę bardzo prosta kompozycja do zrobienia, dacie radę, to jest najprostsza na świecie. Mam właśnie też takie fajne liście pałek wodnych, można sobie przycinać w różny sposób takie pałki i mocujemy, zobaczcie, taką pałkę i fajnie tutaj nam zrobi taką kryzę, tak? Także nie musimy wszystkich tutaj tych liści używać, tylko jakąś część tych liści, tak? Część, one się super zasuszają, są świetne do zasuszania. Więc ja sobie tutaj część tych liści właśnie wykorzystam na używanie jako takiej kryzy. O, i zobaczcie, zrobiłam sobie już takie oto delikatne wykończenie moje. Teraz wchodzi irga. Najprostsza roślina na świecie, ale najfajniejszy efekt daje. Czyli teraz sobie następny, zobaczcie, ona teraz kwitnie, ma takie piękne białe kwiatuszki. Więc możemy dać tutaj teraz tą irgę, delikatnie formując już nasze serce. No i zobaczcie, uformowałam sobie już moje serduszko. Woda się trochę polała. Zabiorę tą wodę. Uformowałam już sobie takie serduszko, widzicie to? Super, prawda? I teraz na tym serduszku wszystko sobie mogę mocować, co mam tylko. Dam sobie tutaj trochę wilczomlecza, Wszystkie rośliny wcześniej, kochani, zaparzajcie, bo bardzo długo będą wtedy wytrzymywały nawet i na zewnątrz, tak? Więc ważne jest, żeby zaparzać, czyli do wrzątku oczyszczone, podcięte rośliny, a później do zimnej wody. I tak wszystko robimy. A stwardniałe łodyżki jeszcze rozbijamy. To jest bardzo ważne. No i teraz również sobie układam w kształcie serca ten mój wilczomlecz. On jest fajny właśnie, jak się zaparzy, to naprawdę jest nie do zdarcia. Bardzo długo wytrzymuje. I już mamy taką oto kryzę z wilczomleczu. I teraz możemy sobie dorzucić jeszcze jakieś inne roślinki. Ja mam trochę takiego jeszcze takiej trzmieliny, ale nie za wiele będę dokładać, tylko gdzieniegdzie może jakiś fajny różowy kwiatek. Tutaj akurat ona jest za duże liście, mi nie pasuje, ale mam tutaj takie fajne czosnki i trochę takiego głóg, drzewo się nazywa głóg. I tutaj nie trzeba naprawdę dużo tych wszystkich roślin mieć w ogrodzie. Widzicie, ja tak naprawdę też trochę ze spaceru przyniosłam, trochę gdzieś tam w ogrodzie, trochę po drodze gdzieś znalazłam. Także to nie jest tak, że ja mam wszystko w ogrodzie. Nie wszystko teraz akurat jeszcze kwitnie, już mi trochę poprzekwitało tych roślin. Tutaj ten ładny jest, o ten. Spójrzcie, kochani, oto jest moja kompozycja na Dzień Mamy z żywych kwiatów na pomnik, tak żebyście sobie właśnie mogli na pomnik położyć takie serduszko, albo nawet zrobić coś podobnego. Można do naczynia jakiegoś gąbkę i zrobić w formie dla mamy, dać serduszko żywych kwiatów w gąbce, na stół położycie, żeby Wam umilał dzień. Więc kochani, bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. No i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!